He began to rule thirty-six years after the Iranian government military coup.
Witajcie, towarzyszki i towarzysze symulacyjni. No nareszcie YouTube dodał tę długo oczekiwaną funkcję. W ustawieniach można sobie wejść do audio i przetłumaczyć sobie jakiś film obcojęzyczny na polski.
And now in twenty twenty-five, we find ourselves in the thirty-sixth year since he began to rule Iran.
Niestety na razie bardzo niewiele filmów dysponuje taką funkcją, ale to się wkrótce z pewnością zmieni.
To bardzo interesujący rozwój sytuacji, ponieważ minęły siedemdziesiąt dwa lata od irańskiego zamachu stanu z udziałem rządu U S A.
Działa to także na smartfonach. Czasami może być tak, że pod filmem, tam gdzie są te paski różne, tam będzie napisane, że audio, automatyczne, automatyczny translator chyba, kurde, nie pamiętam.
siedemdziesiąt dwa to święta liczba dla Izraela. Fakt, że Ali Khamenei doszedł do władzy dokładnie w połowie izometrycznym roku epicentralnym, że tak powiem, jest bardzo błędne.
Coś tam powinno być napisane, ale nie zawsze tak jest. Trzeba wejść w ustawienia i zmienić.
To identyfikuje rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci jako bardzo, bardzo podobny do dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jeśli chodzi o sprawy irańskie.
Ten odcinek jest bardzo długi i nudny, więc raczej nie ma sensu, żebyście to oglądali i tracili y, czas. Nasz Boguś zasugerował, co by było, jakby tak z tej wieży obserwacyjnej skoczyć i obserwować, jak się zmienia obraz. No to się tym zajmiemy. Oj, ta pani potrzebuje słońca chyba. No i zaraz pójdę nad jezioro i będę wchodził i schodził z wieży kilkukrotnie i patrzył z każdego piętra. A na sam koniec jeszcze zawitamy na plażę miejską. Tam jest też spora różnica wysokości i zobaczymy, czy tam coś się udało zobaczyć, czy też nie. No i zrobimy to na końcu, bo to jest najnudniejsze. A natomiast na te dwa wspaniałe eksperymenty z łódką musicie jeszcze troszkę poczekać niestety. Czytaliście może ostatnio o tym strasznym zabójstwie w moim mieście, które zdarzyło się dosłownie sto metrów ode mnie. Jak pan zabił młotkiem pewną panią i potem popełnił samobójstwo. Na pewno słyszeliście o tym. A tutaj u nas znajduje się bardzo tajemnicza posiadłość, taka usytuowana na bagnach. Nikt nie wie, kto tam mieszka. Jakieś dziesięć lat temu albo i więcej ta piękna hacienda wystawiona była do sprzedaży w internecie za około pięć milionów złotych. I najwyraźniej zostało to sprzedane, ale teraz nikt nie wie, kto zamieszkuje ten piękny dom.
Duża chałupa pokryta strzechą i w niesamowitej lokalizacji, jak tutaj widzicie. Nagrałem to dla Was, bo miałem troszkę czasu, idąc nad jezioro, żeby spojrzeć na pełnię księżycową. Łysy był bardzo blady, szedł wyjątkowo nisko i nie było ani jednej chmurki na niebie, więc nie było sensu się na niego gapić. Potem jeszcze raz, dwa dni po pełni, byłem na tych polach, które dobrze znacie, tam z taką wieżą przeciwpożarową i księżyc tym razem był totalnie tak przyciemniony, że trudno go było zobaczyć. Potem jak wszedł troszkę wyżej, to się rozgrzał troszkę mocniej, ale też nie było żadnych chmurek. Całą noc spędziłem w lesie, ale słońca nie widziałem, bo pogoda była fatalna. A teraz przejdźmy w końcu do sedna sprawy i idziemy nad jezioro i będziemy, to znaczy ja będę dreptał w te i we w te, z góry na dół i z dołu do góry i zobaczymy, czy nasz eksperyment jest powtarzalny. Niestety nie mamy tutaj płynnej zmiany wysokości i poza tym mamy krzaki, które zasłaniają wodę, więc Bogdan może nie być do końca zadowolony z tego eksperymentu. Tutaj bardzo symboliczne ujęcie. Człowiek, który znajduje się poza światem, poza wojnami i wszystkimi problemami. No i teraz za chwileczkę woda przestanie widzieć słońce. I ja oczywiście szybciutko podreptam na dół, a potem wejdę z powrotem do góry chyba. Już mi się wszystko pokićkało, co i kiedy ja robiłem, bo tyle tego było, że się pogubiłem. No i tutaj widzimy, że woda już niczego nie widzi i czas zejść na dół piętro niżej. Chodźmy piętro niżej i zobaczymy, co stamtąd widać. Tak, jesteśmy piętro niżej. Spojrzenie na wodę i wygląda na to, że nadal jest ciemno na wodzie. Nic nie widać, chyba że krzaki zasłaniają. Trudno powiedzieć, ale raczej nie. Zależy od kąta padania i kąta odbicia. Jeszcze piętro niżej. Zerkamy.
Słońce nadal nad lasem i nadal nic na wodzie nie widać. Żadnego śladu światła. Idziemy teraz na sam brzeg jeziora. Tup, tup, tup. Jeszcze dużo razy będę tak wchodził i schodził. Mówiłem, że to będzie bardzo nudne, ale no niestety inaczej nie da się tego zrobić. No i zobaczmy, co tu na samym dole widać na tej wodzie. Będzie ślad jakiś słońca? Troszeczkę jest, ale bardzo niewiele. Pamiętacie, pamiętacie tamten poprzedni film z eksperymentem? Było bardzo dużo światła na wodzie. Z kolei tutaj słońce jest prawie schowane za lasem. Macie pojęcie? A mimo to jeszcze woda troszeczkę łapie światła. Niedużo, znikome ilości, ale mimo wszystko. Dobra, to mamy z głowy. Teraz kolejny wieczór. Któryś tam słoneczny dzień bez chmur, bo miałem też dni, kiedy chmurka mi zniszczyła cały eksperyment. Zobaczcie, prawie puste niebo, a chmura się wpakowała w moje słońce. No i czekamy, czekamy. I tutaj już pomału woda przestaje widzieć słońce. I zaraz będę szedł na dół. Tym razem nie będę się zatrzymywał na piętrach, tylko szybko zejdę od razu na brzeg jeziora. No i jeśli zwrócicie uwagę na te poszczególne obrazy z tych, z tych kilku wieczorów, to zauważycie, że są różnice. Trzeba mieć też w głowie to, że słońce zachodzi w czerwcu teraz w tym samym miejscu każdego dnia na trzystu trzynastu stopniach, więc teoretycznie ono trafia na mniej więcej te same drzewa, tak? Które tam ewentualnie mogą i to słońce przesłaniać. I przy tym poprzednim zachodzie, który przed chwilą widzieliśmy, tamtego światełka słonecznego na wodzie było bardzo niewiele, tylko taki pasek, a zobaczymy, ile tego światła będzie tutaj w tym przypadku. W tamtym filmie Eksperyment słoneczny, tam też było dużo światła na wodzie, jak pamiętacie. O, a teraz, teraz też jest sporo. Całe praktycznie słońce odbija się w wodzie nad, odbija się cały obraz, jako na górze, tako i na dole.
No ale to tylko taka ciekawostka, bo nie jest to najważniejsze. To, co się dla nas liczy, to jest to, że patrząc z góry wieży, na jeziorze nie widzimy słońca, a patrząc na dole, na brzegu jeziora, widzimy słońce, tak? Oczywiście wrócimy jeszcze do tego, kiedy będziemy podsumowywać w takim jednym dużym filmie wszystkie eksperymenty, nawet te, które są jeszcze przed nami, czyli dwa łódkowe i jeden naj, naj, najtrudniejszy, który, kurde, no bo problem jest taki, że ja potrzebuję pomocy, wiecie? Ja nie mogę tych eksperymentów przeprowadzić samodzielnie. Tutaj wszedłem ponownie na wieżę i jak widzimy, na wodzie nie ma jakiegokolwiek światła. Słońce jeszcze nie dotyka lasu i spróbujemy zdążyć zejść ponownie. Jeszcze raz na dół. Może się wyrobimy. Spojrzenie na wodę z piętra, piętra niżej. Woda nadal nie widzi słońca. Chodźmy jeszcze niżej na kolejne piętro. Pięterko, tutaj spojrzenie. Słońce nadal nad lasem. W wodzie raczej go nie ma, jest tylko poświata na wodzie, ale nie samo słońce. Idziemy na brzeg jeziora i zobaczymy, czy zdążymy się jeszcze załapać na to uciekające światło z wody. Jeszcze chwileczkę, zaraz tam dojdę. No i mamy, mamy jeszcze troszeczkę światła na wodzie. To, co jest w ogóle zdumiewające, moi drodzy, zdumiewające, e, że jeszcze jezioro widzi to słońce, pomimo że ono jest tak mocno schowane za tymi drzewami. Przecież to jest totalny absurd, jakby to miało działać w przypadku jakiegokolwiek. Odsuńcie to, to słońce, odsuńcie o sto pięćdziesiąt milionów kilometrów, czy tam płaskoziemcze tysiące kilometrów. Przecież to jest nonsens. Nie może woda widzieć tak odległego słońca, to oczywiste. W międzyczasie może, zanim, ben, zanim uda mi się przeprowadzić te dwa eksperymenty z łódką, to może spróbujemy pobawić się troszkę w modelowanie tych sytuacji. Wezmę lustro e, i jakąś leśną przeszkodę i spróbujemy sobie coś niecoś odtworzyć. Być może w ten sposób nauczymy się czegoś nowego, kto wie. A tymczasem mamy drugi wieczór za sobą i przechodzimy do trzeciego wieczoru. No i zaraz wejdę znowu na wieżę i to już będzie koniec i potem przejdziemy jeszcze na chwilkę do tej mojej próby eksperymentowania na plaży miejskiej. Tak jak Bogdanowi pisałem, że tam się wybiorę i zobaczymy, czy coś z tego wyszło. No i tutaj <clears throat> już jest moment, w którym jezioro przestało widzieć słońce i schodzę znowu piętro niżej. I tutaj, moi drodzy, niespodzianka. Tak niewielka odległość wystarczyła, żeby jezioro ponownie zobaczyło słońce. Tyci, tyci, co prawda, ale jednak. Bo w tamtych y, poprzednich dwóch przypadkach, gdy byłem na tym piętrze, to woda niczego nie widziała. Zszedłem jeszcze niżej, na pierwsze piętro i tutaj mamy jeszcze więcej światła. Dobrze, pomimo krzaków, dobrze widocznego. Idziemy teraz na brzeg jeziora. Może zdążę jeszcze? Tak więc, jak widzicie, eksperyment jest prosty, łatwy do zrobienia, jest powtarzalny i należałoby się domagać od naukowców wyjaśnienia tego zjawiska. Niestety nikt nie chce z nami gadać. No i tutaj na dole mamy bardzo dużo światła na wodzie. Pomimo że słońce dotyka już drzew, to bardzo dużo jego światła znajduje się jeszcze na jeziorku. W takim razie śmiało jeszcze zdążę wejść na górę ponownie i, i zejść na dół chyba. Wracając do naukowców. Pisałem maile do wielu znanych w internecie osób Część z nich mi odpowiedziała, część jeszcze nie, nie wiem, czy się odezwą. Te osoby, które odpowiedziały na moje maile, część z nich była bardzo miła, a część bardzo niemiła. Tak więc mamy do czynienia na bank z ludźmi systemu i z tak zwanymi N P C-tami. No i wlazłem tutaj na górę. Jezioro nie widzi słońca. W takim razie idę z powrotem na... O, lipka, lipka pusła chyba. I idę na dół. Może jeszcze zdążę załapać się na końcówkę słonecznego światła, bo słońce jest coraz, coraz niżej. Chodźmy szybciutko na brzeg jeziora. W przypiętym komentarzu macie różne linki, e, między innymi, <clears throat> przepraszam, do kolejnego filmu o głupocie. I tam bardzo mądra pani właśnie wyjaśnia e, takich ludzi, takich naukowców, o których przed chwilą wspomniałem. No a teraz mm, zobaczymy, czy zdążyłem jeszcze e, załapać się na końcówkę światła. Szybciutko, szybciutko. Idziemy, idziemy, idziemy i co my tu widzimy? No, no, no. O, i jest. Niesamowite, ale jeszcze jest troszeczkę światełka na wodzie, pomimo że słońce prawie dotknęło, tak, dotknęło już drzew, ale woda jeszcze je widzi. No i to by było na tyle. Kończymy przygody na wieży. Już chyba więcej tego nie będę robił, bo nie ma sensu, wystarczy. Spróbuję zrobić modele z lustrem tychże sytuacji. A teraz na koniec dla najwytrwalszych przeniesiemy się na naszą plażę miejską. Oprócz tych dwóch bardzo ważnych eksperymentów na łódkach, które powinny ma nam bardzo dużo powiedzieć, mamy jeszcze trzeci eksperyment przed nami. Bardzo, bardzo trudny. Jeżeli nie uda mi się zrealizować go tutaj u mnie, To może będę musiał jechać właśnie do Charzykowych, do hotelu Notera. Jeszcze chwilka i dojdziemy na plażę. I pokrótce opowiem wam, co się tam wydarzyło. No i jesteśmy na miejscu. Jak widać, turystów kompletnie zero, pomimo że to czerwiec. Jeden jedyny wędkarz tam na pomoście sobie wędkuje. Usadowiłem się tam na schodach i czekałem, aż słońce straci kontakt z wodą, bo na razie było dosyć... O, tutaj lukam spod jeziora, lukam na te moje schody. Tam została kamera włączona, a ja za chwilę zejdę po tych schodkach i przez ten płot, e, przez plażę na przełaj zejdę zaraz do wody i powiem wam, o co chodzi. I to jest właśnie ten moment, w którym jezioro już nie widzi słońca praktycznie. Coś tam niby majaczy, ale nie ma żadnego wyraźnego śladu, tak jak jeszcze niedawno był. No i w tym momencie zostawiłem włączoną drugą kamerę na tych schodach, a sam poszedłem też z włączoną kamerą w stronę brzegu jeziora. Przez płot i z górki na pazurki. I teraz sprawa jest taka, moi drodzy, że tak naprawdę to nic z tego nie wyszło i nie ma co tutaj tego analizować w ogóle, dlatego że odległość pomiędzy tymi schodami, na których tam siedziałem, a brzegiem jeziora, ta odległość jest zbyt duża. I ja, schodząc z góry na dół, po prostu słońce, jako że to moje personalne słońce, ono po prostu przesuwa się do tyłu razem ze mną. Ja idę w stronę słońca, a słońce ucieka do tyłu. Tak więc to wszystko jest bez sensu ze względu na tę właśnie zbyt dużą odległość pomiędzy najwyższym punktem a najniższym punktem. Poza tym, jeśli pamiętacie, tam patrząc z wieży, do lasu, do drzew było znacznie, znacznie bliżej niż tutaj. Tutaj jest dużo dalej ode mnie do skraju lasu. Tak więc tutaj nie ma sensu bawić się w takie eksperymenty raczej. Jedyne, co mogę ewentualnie zrobić, spróbować, to tam jest taka, na pomoście jest taka wieżyczka do skakania na główkę i do łamania sobie karku. I ewentualnie, choć ona nie jest zbyt wysoka, zaraz ją zobaczycie, To ewentualnie jeszcze można by było spróbować e, nagrywać e, nisko i wysoko właśnie przy tej wieżyczce. Ciekawe, czy to cokolwiek by pokazało e, przy tak niewielkiej zmianie wysokości. Może tak, może nie, kto wie. No i ta odległość do lasu jest większa. Nie mam pojęcia, co by tu mogło się wydarzyć, ale jak będę miał okazję, to spróbuję. O, tutaj właśnie wlazłem na tę wieżę do skoków. Nie jest ona zbyt wysoka. Tutaj z tej pozycji słońce już jest poniżej linii drzew, natomiast patrząc ze schodów jest powyżej linii drzew, czyli tak, tak prawidłowo, jak powinno się to zachowywać. Tutaj po prawej widać, jak złażę właśnie z tej trampoliny. Tak więc, szanowni państwo, ten eksperyment należy uznać za nieudany, ale pokazuję wam to, żebyście wiedzieli, że coś tam robię, nie? I ze względu na Bogdana. Chciałem dobrze, no ale niestety warunki techniczne nie są najlepsze. Jest jak jest, trzeba się podpierać jak się da. No a tymczasem kończymy te nudy. Kto wytrwał do końca, to dziękuję bardzo i gratuluję cierpliwości. Przyznaję odznakę zasłużonego dla pokonania Matrixa. Mam nadzieję, że spotkamy się wkrótce ponownie, jeżeli nie rozpocznie się Armagedon, reset, koniec świata i takie tam różne. Uważajcie na siebie, życzę wspaniałych wakacji. Miejmy nadzieję, że wszystko się jakoś ułoży i będzie dobrze. Dziękuję serdecznie za uwagę. Trzymajcie się szczęśliwie i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję. Buziaczki, całuski, pa.